Jak na razie w tym akwarium trzy gatunki ślimaków, czyli zebra, tylomelania, czyli mały słonik i u góry świderek, który rozpoczyna cykl azotowy w każdym moim zbiorniku, czyli w dwóch moich zbiornikach dotychczas. Głównie po to, żeby jednak tutaj nie dopuścić do tego, żeby powstały w podłożu jakieś zastoiska siarkowodoru, miejsca, które on po prostu perforuje, czy też no, spulchnia podłoże. Także od niego zaczynam, później amano i później rybki idą. No i ślimaki, które mi się bardzo podobają, czyli tylomelanie, czyli słoniki. Ten to dosłownie słonik, bo ten, który jest w drugim moim akwarium, to rzeczywiście potężny słoń, który potrafi w dżungli zrobić takie wyłomy, jak mówię o roślinności, jak prawdziwy słoń w prawdziwej dżungli.